Ble, ble, ble. Ble, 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 ble. Ble, ble, ble. Ble, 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 ble.
Dzień dobry Państwu. Będę po raz kolejny malował obraz, który właściwie jest już w dużej części skończony. On przedstawia człowieka, właściwie jego mikrokosmos. Ten obraz wielokrotnie przemalowywałem, ale trochę o nim opowiem, bo chmura już jest dobrze, to jest dobrze. Teraz będę starał się z tym obrazem podziałać dalej. Na pewno taką dobrą rzeczą jest to, że udało mi się tutaj te rzeczy pozostawić jako te właśnie działające struktury kropeczek, prawda? Czyli <clears throat> tak zwaną nie rotograwiurę, tylko raster, prawda? Więc tutaj na pewno też coś z tym porobię. Coś tutaj z tymi brązami muszę porobić. Ta zieleń jest ok. Teraz będę malował. To bardziej transparentne muszę zrobić. Tu dopracować te szczegóły. Ten anioł, prawda, anioł stróż może być, każdy człowiek ma przypisanego anioła stróż. Można powiedzieć, że obraz jest skończony. Przemalowałem troszeczkę ten obraz i dałem takie kolory bardziej stonowane, a zatem złamane, prawda? I jakoś to w tej chwili jest dość spójne. Takim zamysłem kompozycyjnym był ten ruch w bok, prawda? Tak, żeby obraz mimo tej statyki tego sześcianu i anioła stał się bardziej dynamiczny. No i to mi się udało osiągnąć. Wydaje mi się, że jest tutaj dobrze i wydaje mi się, że obraz jest ciekawy. Zawiera on w sobie pewien nośnik semantyczny, symbolikę głęboką, a zatem anioł stróż, człowiek ze swoim mikrokosmosem wpisany w ten Boży makrokosmos, promienie, światło, które ma takie zabarwienie żółtawo-niebieskie, to też nośnik jakiejś łaski Bożej, zieleń, kolor nadziei, no i te abstrakcyjne formy, z których wyłania się część figuratywna. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.